But first, let me take a selfie.
We didn't penetrate their armor.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z World of Tanks. Tym razem bitwa moja, w moim wykonaniu i tych bitew będzie sporo, ponieważ mam kilka jeszcze walk z serii Challenge Accept na Chimerę. 15 misje z każdego bloku zrobione, mam 3 na razie, może będą czwarta, w zależności jak mi pójdzie, że tak powiem potem. Mam już 3 bitwy przygotowane, więc będzie trochę tego do oglądania. Na razie bitwa w moim wykonaniu pomiędzy ciemnotami. Jak wiecie, w tym miesiącu będą dwie ciemnoty. Jedna prawdopodobnie, jak tą bitwę już oglądacie, jest na serwisie YouTube. Druga będzie w tym tygodniu, kiedy ta bitwa właśnie zawitała na serwer w weekend, więc prawdopodobnie będzie to niedziela. Sama bitwa zapewne oglądacie ją teraz albo we wtorek, albo w środę, w zależności jak tam mi się ta powtórka wrzuci. Więc dobra, wracamy sobie do takiej chwili wytchnienia w postaci powtórki z World of Tanks, tym razem VK 36.01 (H), czyli ciężki czołg niemiecki szóstego tieru, który poleciła mi Ania, Aneczka, z którą się dobrze znam, którą często grywałem, która stwierdziła, że no VK jest zajebista i w ten sposób zrobiła na niej aż 3 odznaki biegłości, więc stwierdziłem sobie, no nie mogę być gorszy, muszę ten czołg mieć i muszę sobie nim pograć. Mam na nim załogę świąteczną, mam tam śnieżynki plus pana Klausa, który tutaj dzielnie mnie wspiera i muszę powiedzieć, że ten czołg na swoich tierach sprawdza się naprawdę znakomicie. Szósty, obecnie jestem szóstką na czwórkach, więc losowanie bardzo, bardzo fajne. Niestety mam kilka przeciwników, którzy tutaj bardzo mocno uprzykrzają mi życie, w tym wypadku też nawet moi, którzy do mnie strzelają. Na szczęście KW1 się odbił od moich pleców. W tym momencie posyłam wreszcie pestkę w tego Włocha, który tam niemiłosiernie bruździ i się buja w tą i z powrotem. Dodatkowo przyjechał mi tutaj T80, który chyba nie bardzo ogarnia i wie, co ma zrobić. Jak widzimy teraz mu daje znać, żeby się wycofał, bo tu jest po prostu nieprzydatny i zaraz zginie, ale wiadomo, aura nieświadomości daje o sobie znać. Kolega jeszcze przy okazji w Matyldzie przyjechał, który też tutaj stwierdził, że będzie sobie stał i będzie popychał sobie pesteczki, które i tak pewnie nikogo tam nie przybiją, ale nieważne. W tym momencie ja stwierdziłem, że nie będę tutaj się przypychał z tymi gośćmi, delikatnie się ustawię po lewej i może coś jeszcze tutaj trafię. Niestety, przebijanie i celność na tym działku no jest słaba. Takie snajpienie to nie jest dobrą rzeczą. Dlaczego? Mamy tutaj działo 8,8 cm, średni damage 220, na penetracji 145, na goldzie 194. Pierwsze są APki, drugie są APCR-y, bardzo fajna sprawa. Ale niestety, rozrzut na 100 metrów 0,38, czas celowania 2,3 sekundy. No to jest taki powiedzmy quasi trolik, który na tych tierach naprawdę jest mocno odczuwalny te parametry i ciężko cokolwiek tutaj zrobić. Teraz Sobie poluję na tego P26, no on się buja cały czas, nie mogę go trafić. Tu się delikatnie zacząłem już irytować, ale wziąłem głębszy oddech i teraz czekam, aż mi tutaj kilka czołgów wyjedzie na twarz, żeby móc trochę ich tutaj pozamiatać. Teraz delikatny wyjazd, czekam na tego P. Znowu się od niego odbijam. Niestety pocisk zamiast w ten taki dziubek wzniosło na jarzmo działa, więc teraz cały czas jest na tych 100 hapsach i nie mogę go chłopaka dobić. W tym momencie trochę bardziej wyjeżdżam. Już nie będę czekał. Szybkie posłanie pestki w KW1. P26 cały czas tutaj zerka, na szczęście nie patrzy na mnie. Pocisk jakiś dziwny trafem wszedł tego PZ, na szczęście udało mi się go ubić, a raczej trafić. P26 cały czas to jest sobie tutaj robi jakieś swoje myki. Ja po raz kolejny peskę posyłam w PZ i na koniec teraz trzeba chyba wyjaśnić tego Włocha. Niestety po prawej mamy cały czas Arla, jeszcze przyjechał sobie tutaj Lux, który może niemiłosiernie nabrudzić. Na szczęście pocisk po raz kolejny jakiś dziwnym trafem trafia w tego niemiaszka. W tym momencie widzimy Arl poczuł krew i leci na mnie. Nawet nie wiedziałem, że zostałem praktycznie tutaj sam. Mam z tyłu tylko jeszcze KW1, która nie bardzo też chyba ogarnia sprawę. Teraz wyjazd na tego Włocha. No pokaż się wreszcie, kolego, żebym mógł spokojnie jechać dalej. No niestety Włoch cały czas się chowa, Arl też tutaj dojeżdża i coraz bardziej śmielej się wychyla za górki. 7 do 10, więc jak widzimy, już sytuacja jest bardzo, bardzo marna. Chłopaki tam się składają jak albańskie chaty. I tu wam od razu powiem, tu się przełączam na Golda i do końca bitwy będę na tym Goldzie grał. Dlaczego? Ponieważ za chwilę tak naprawdę zostanę sam praktycznie na wszystkie pojazdy przeciwnika. Teraz widzimy, wjeżdża Arl, trafia mnie za 295, na szczęście ja mu się odbijam, odgryzam za podobną wartość damage'a. Wreszcie ubijam tego Włocha i na koniec zostaje tego ten Arl, który za chwilę powinien też tutaj zejść. To znowu wyjazd z tyłu, zostaje jeszcze do AMX-a, jakimś dziwnym trafem Arta ma tutaj przestrzał, na szczęście ten Arl zostaje przeze mnie pokarany i w tym momencie kończę tego Francuza. Drugi frag na moim koncie i w tym momencie praktycznie zostaję sam na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć czołgów. Oczywiście nie sam, bo jeszcze mam dwa czołgi do pomocy, ale te za chwilę się poskładają i będę tutaj pokaz, przedstawienie jednego aktora, czyli Mła. Już nie mamy Su, za chwilę życia zostanie pozbawiony P26 na 40 i zaraz będziemy sobie tutaj robić tak zwany medal Kolobanowa, o ile mi 26 jeszcze jednego fraga nie ukradnie. Tutaj tak liczyłem, że może wreszcie, może tutaj padnie. Ja widzimy tutaj 26 jest gdzieś tam po lewej stronie. Tłucze się z Wolverinem, Valentinem, przepraszam, który zaraz powinien tutaj zrobić siekę z tego Włocha. I ja tutaj się powolutku zacząłem czaić na te czołgi, które były z przodu. Jedzie pierwszy IKV, szybko zdjęty. Jak mówiłem wcześniej, gram teraz na Goldzie. Tutaj nie było czasu, żeby przeładowywać na zwykłe pociski. Jeszcze Arta daje o sobie znać.
Ja tutaj wychodzę z założenia, że jeżeli jesteście w takiej sytuacji jak ja teraz, niestety Kołobanow chyba, a nie, będzie Kołobanow, bo widzę, że teraz zginął P26, mam jeszcze 5 przeciwników, więc mogę spokojnie tego Kołobanowa zdobyć. Jeżeli macie taką sytuację jak ja teraz, czyli że jesteście sami na 5-6 czołgów, nie bawimy się w żadne konwenanse, że o, strzelamy z pepeków, bo nie wolno z golda. Ładujecie tą amunicję premium, żeby mieć pewne przebicia, bo to od tego zależy, czy po pierwsze bitwę przeżyjecie, a po drugie, czy tą bitwę wyciągniecie. Dlatego ja z tego założenia wyszedłem i tak sobie, że tak powiem, usprawiedliwiam swoje używanie tego golda. Na szczęście Hellcat ma dosyć małe działo, małokalibrowe, co mi pozwala szybko tego TDK wykończyć. Mamy już czwarty frag na moim koncie, z tyłu pojawia się sztuk, no to będzie chyba prawdopodobnie bolało. Na szczęście sztuk z heków się nie przebija. Ja oczywiście w niego posyłam bułkę za 232 i teraz szybkie obrócenie, żeby tego sztuka zdjąć. Ten się chowa za wrakiem, nie zdążył, zdjęty sztuk, piąty frag na moim koncie, zostają dwie arty i Walentyna, która gdzieś tam z tyłu krążyła. Mamy teraz artkę, ta widzę chyba już mnie też dostrzegła. Szybki obrót na tą artkę, przemierzamy, przemierzamy. Kto będzie pierwszy? Ja! Na szczęście udało się dobić tą artkę. Szósty frag, 3100 obrażeń, prawie 200, 12,5 tysiąca WN8 i teraz czajenie się na Walentynę oraz AMX 13 F3. Wiem, że ta arta miała tutaj przestrzał, dlatego chciałem chwilę poczekać, zniknąć z radaru, żeby dalej pojechać. Jedziemy do przodu i szukamy tej Walentynki, która prawdopodobnie gdzieś tu może się kręcić właśnie w okolicach tego przejazdu. Jest i Walentyna, szybkie przemierzenie, nawet nie zdążył łebka obrócić, szybki powrót do garażu. No i artka oczywiście daje o sobie znać, zdjęte gąski. Nie naprawiam się, mam chwilę czasu, mogę spokojnie sobie teraz pojechać dalej i poczekać, aż mi minie to ogłuszenie. Nie ma co marnować zestawów naprawczych. Siódmy frag, 3300 niecałe obrażeń, no i zostaje teraz ta jedna artka i teraz mój pomysł był taki, żeby pojechać sobie naokoło wzdłuż zielonego i tamtą artę dorwać, bo mniej więcej z tamtego rejonu arta strzelała. Teraz sobie myślę, że mogłem pojechać troszeczkę inaczej. Tak naprawdę dobre pomysły wpadają dopiero po tym, jak już się bitwa zakończy. Mogłem śmiało sobie pojechać teraz, skręcić w lewo i pojechać wzdłuż tego placu na całym środku i wjechać sobie na ten przestrzał przed zielonym na kwadracie E5, bo tam prawdopodobnie by tą artkę spotkał. Tak niestety latam sobie naokoło, ale no cóż, wiadomo, nie zawsze jest tak, jakby się chciało. To parę jeszcze kilka fajnych wymian zdań na czacie. Oczywiście mówię, że RNG pomogło, bo faktycznie pomogło. Niektóre strzały mogłyby nie wejść, na przykład te dwa pierwsze strzały na mordowni w tego sztuga i w tego Luxa, a jednak powchodziły. Potem byłem pierwszy przed artką, no i teraz kolejna arta, tym razem mnie widzi, niestety mnie zobaczyła, więc teraz trzeba pokombinować, jak to zrobić. Tu liczyłem, że trochę bardziej do przodu wyjedzie, ale nie wyjechała. Niestety mam ją na dwa strzały przynajmniej, raczej mi nie przylosuje takiej dużej liczby, jeśli chodzi o APCR-a, a HE-ków nie wożę. Ja wyszedłem z Wychodzę z założenia, że w takich niskokalibrowych działach raczej heczki mi się nie przydadzą, to może jest moim błędem, ale mimo wszystko mam tutaj APCR-y, mam APki, to mi wystarczy. Jak mówiłem wcześniej, cały czas na tych APCR-ach jeżdżę i teraz spróbuję sobie tą artkę jakokolwiek wypatrzeć. Jest i arta, pewnie mnie też widzi prawdopodobnie, o dokładnie tak. I teraz trzeba zrobić myk, żeby arta pomyślała, że jadę z jednej strony, a wyjadę oczywiście z drugiej, więc teraz w tym momencie delikatne wycofanie właśnie w stronę schodów po lewej stronie. O, teraz i teraz jedziemy sobie w prawo. Jak widzieliście, mam ten mod, który pokazuje mi 10-sekundowe trwanie żaróweczki, żeby w tym czasie arta myślała, że będę sobie jechał z lewej, a ja sobie na nią wyjadę ze strony prawej. Gracz nieogarnięty, więc prawdopodobnie łyknie przynęty, oczywiście, że tak, ale niestety depresja działa, którą tutaj mam, nie dała mi możliwości wcześniejszego strzału, co nie zmienia faktu, że artka strzeliła, ja jej posłałem jedną pestkę, posyłam drugą i w ten sposób wyciągam w bardzo przyjemny sposób całą rozgrywkę. 8 fragów, 3,5 tysiąca obrażeń. Zobaczmy, jak wyglądają wyniki końcowe. Zerknijmy, co tam mi wpadło z tej bitwy. No, treściwy, jak widzicie, po prawej stronie, ale najpierw zacznijmy sobie od strony lewej. Wbita masterka, 3 takie pomniejsze oznaczenia, złoty 9, nie pamiętam, które, już nieważne zresztą. Od prawej strony, prawej strony, Top Gun za ubicie 6 pojazdów, duży koliber, jak ja to mówię, czyli zadanie tak w skrócie, mówiąc kolokwialnie, najwięcej obrażeń w obu drużynach. Dodatkowo medal Pascucciego za zniszczenie dwóch art przeciwnika. Radley-Walters oczywiście za zniszczenie 8 pojazdów i na koniec medal Kolobanowa, jak mówiłem w bitwie, zostań sam na 5 przeciwników i wygraj bitwę. Taka ciekawostka, pierwszy medal, jaki zdobyłem Kolobanowa, to było, że zostałem sam na 5, czy nawet chyba na 8, czy nawet na 9 i skapowałem bazę. <laughs> I tak właśnie zdobyłem mój pierwszy medal Kolobanowa. Że czy czas minął obrony, coś takiego, ale pamiętam, że w jakiś taki dziwny sposób i taki właśnie mi wpadł ten mój pierwszy medal Kolobanowa. Niecałe 80 tysięcy kredytów brutto i 4900 expa na bonusie, plus 11 jeszcze obligacji. Bonus oczywiście za pierwsze zwycięstwo dnia, które wynosiło wtedy razy 2 plus konto premium. Na czysto ten wynik wynosi, i tak bardzo wysoko podejrzewam, myślę, 1633. Bardzo łaskawie mnie tutaj gra nagrodziła za tą rozgrywkę. 3,5 tysiąca obrażeń, jak mówiłem wcześniej, i 8 fragów. Zrobiłem w sumie tyle obrażeń, co cała moja drużyna w sumie i nawet chyba podejrzewam, że jeszcze więcej. Wystrzeliłem razy 25, 22 trafiło cel, 20 przebiło. No tutaj, jak mówiłem, parametry celności tego działa nie są super mega, więc trzeba tutaj bardziej na bliski dystans, bo snajpienie tutaj jest marne. Z odległości więcej niż 300 metrów 0 obrażeń snajpiłem, praktycznie w ogóle nie snajpiłem, tylko strzelałem z bliskiej odległości. 10 razy otrzymałem trafienie, jedno mnie przebiło, 8 nie spenetrowało, dało mi to możliwość odbicia 5800 obrażeń. No, 5 splaszów, troszeczkę tutaj bolało tej artki, ale dało radę. 3 wyspotowałem, 11 uszkodziłem, 8 zniszczyłem. Przy deka bazy 53 punkty, dzięki temu Hellcatowi, którego tam zniszczyłem na tej bazie i przejechane niecałe 2,5 tysiąca metrów. Na czysto, no średnio, bo jak mówiłem, gold tutaj się sypał na koniec, ale jak mówiłem też wcześniej, wolałem mieć pewne przebicia niż liczyć na fart od RNG. 23 500 kredytów. To zawsze na plus, myślę, że tragedii nie ma. I tak właśnie wyglądała moja bitewka. Jedna z fajniejszych, chyba jedna z przyjemniejszych ostatnio, jakie można było zrobić, jeśli chodzi o tą rozgrywkę. Więc Aniu, moja kochana, dziękuję za polecenie pojazdu. Na pewno będę nim sobie częściej jeszcze wyjeżdżał na pole walki. A Was żegnam i zapraszam Was na kolejne odcinki z bitew widzów i moich. Przy okazji niedługo będą pewnie, jak mówiłem wcześniej, Challenge Accept bitwy na 15 misję z wyróżnieniem na Chimerę. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!